Kilkanaście metrów za mną polskie reprezentantki w piłce nożnej kobiet szlifują swoją formę przed Euro dwa tysiące dwadzieścia pięć, bo będzie to dla nich historyczny moment. Historyczny, bo pierwszy raz polska reprezentacja kobiet zagra w turnieju tej rangi. E, Obecnie polskie reprezentantki szlifują swoją formę w Arłamowie, a na skoro Arłamów i skoro Euro, to polski kibic od razu przypomina sobie dwa tysiące szesnasty rok i tym razem męską reprezentację prowadzoną wówczas przez trenera Adama Nawałkę. Wtedy Arłamów okazał się szczęśliwy i czy będzie tym razem? Zobaczymy. Pierwszy mecz polska reprezentacja rozegra już czwartego lipca, a rywalem będą Niemki.
Czekają nas bardzo trzy ciężkie mecze, bo to są zespoły topowe, są to zespoły z elity. Jesteśmy tutaj, może, można nazwać beniaminkiem tego, tego turnieju, ale nie, nie, jest stres, no nie ma co ukrywać, bo stres będzie, będzie ta, ta presja, ale tak jak powiedziałam, że zrobimy wszystko, żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
Wy kibice, zapraszam Was, kibicujcie nam, oglądajcie nas w telewizji, ja chcę czuć Wasze wsparcie.